Pytanie jedenaste. W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu oraz rysunek określ maksymalną bezpieczną wysokość podnoszenia ładunku pobranego od stron z kierunku A. Wjeżdżamy z kierunku A. Dlatego interesuje nas przeciwległy bok, czyli bok B i jego długość siedemset milimetrów. Teraz musimy wyznaczyć środek ciężkości od czoła wideł, czyli siedemset dzielimy przez dwa, mamy trzysta pięćdziesiąt milimetrów. Teraz szukamy na tej osi trzystu pięćdziesięciu milimetrów. Nie ma takiej wartości, więc bierzemy następną większą. W tym przypadku jest to pięćset milimetrów. I teraz patrzymy, gdzie pięćset milimetrów przecina się z osią. I teraz wiemy z tego, że maksymalna wysokość wynosi tyle, ile tu nam pokazuje wykres, trzy tysiące trzysta milimetrów. Jest to odpowiedź B, trzy tysiące trzysta milimetrów. Pytanie dwunaste. W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu oraz rysunek określ maksymalną bezpieczną wysokość podnoszenia ładunku pobranego z kierunku A. Wjeżdżamy wózkiem podnośnikowym od strony A. Dlatego interesuje nas przeciwległy bok, czyli bok B, który ma długość osiemset milimetrów. Wyznaczamy środek ciężkości od czoła wideł, czyli osiemset przez dwa i to jest czterysta milimetrów. Teraz szukamy na tej linii, na tym wykresie czterysta milimetrów. Nie ma takiej wartości, więc bierzemy następną, większą wartość. Jest to pięćset. Teraz rysujemy linię pięćset i patrzymy, gdzie się przetnie z wysokością podnoszenia. Jest to tutaj. Cała linia wysokości podnoszenia wynosi cztery tysiące pięćset milimetrów. Dlatego właściwą odpowiedzią jest odpowiedź C, cztery tysiące pięćset milimetrów. Pytanie trzynaste. W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu oraz rysunek wskaż, na który regał lub regały można postawić ładunek. Wzięliśmy paletę od tej strony, więc interesuje nas ten bok, a właściwie jego środek ciężkości. Mamy tutaj tysiąc sto milimetrów. Środek ciężkości wyznaczamy dzieląc na dwa. Wychodzi pięćset pięćdziesiąt milimetrów. Teraz szukamy na tej, w tych wartościach prawidłowej tej wartości pięćset pięćdziesiąt milimetrów. Nie ma takiej wartości, więc bierzemy następną, większą wartość. Jest to w tym przypadku sześćset. Stąd wiemy, że analizować będziemy tą kolumnę. I tu będziemy szukać jakiejś odpowiedzi. Pozostałe rzeczy nas nie interesują. I teraz patrzymy, jaki mamy ciężar podnoszony. Wynosi tysiąc kilogramów. Na wysokość tysiąc dwieście milimetrów możemy podnieść tysiąc trzysta kilogramów.
Więc jest to właściwa odpowiedź i możemy na tą wysokość podnieść. Druga rzecz. Na wysokość dwa tysiące trzysta milimetrów możemy podnieść tysiąc sto kilogramów. Czyli tysiąc również możemy podnieść. Więc to też jest prawidłowa odpowiedź. Na wysokość trzy tysiące trzysta milimetrów możemy podnieść dziewięćset pięćdziesiąt kilogramów, czyli mniej niż tysiąc. Automatycznie na tą wysokość nie będziemy mogli podnieść tego ciężaru. Stąd wiemy, że ciężar możemy podnieść na wysokość dwa tysiące trzysta milimetrów. Teraz na tym rysunku szukamy, gdzie jest wysokość dwa tysiące trzysta milimetrów. Pierwsza półka znajduje się na wysokości dwustu milimetrów, więc tutaj możemy podnieść. Druga półka znajduje się na wysokości tysiąc trzysta milimetrów. Również możemy na tą wysokość podnieść. I trzecia półka znajduje się na wysokości dwa tysiące dwieście milimetrów, a możemy podnieść na dwa tysiące trzysta milimetrów. dwa tysiące dwieście jest mniej, więc możemy założyć i na trzecią półkę tą, ten ciężar. Dlatego prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź D. Wszystkie odpowiedzi są poprawne. Pytanie czternaste. W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu oraz rysunek wskaż, na który regał lub regały można postawić ładunek. Interesuje nas ten bok, dlatego że wjechaliśmy od tej strony. Musimy wyznaczyć środek ciężkości od czoła wideł. Bierzemy długość tego boku, która jest zaznaczona w tym miejscu, i dzielimy na dwa. Wychodzi pięćset pięćdziesiąt milimetrów. Szukamy teraz tej wartości pięćset pięćdziesiąt milimetrów wśród tych wartości. Nie mamy tutaj czegoś takiego, dlatego bierzemy następną większą wartość. W tym przypadku jest to sześćset milimetrów. Teraz wiemy, że analizować będziemy tą kolumnę. Teraz będziemy patrzeć na wysokości i czy możemy podnieść tysiąc pięćset kilogramów. Na wysokość tysiąc dwieście milimetrów możemy podnieść tysiąc sześćset kilogramów. Czyli tym bardziej możemy podnieść tysiąc pięćset kilogramów. Czyli jest to właściwa odpowiedź. Na wysokość dwa tysiące trzysta milimetrów możemy podnieść tysiąc trzysta pięćdziesiąt kilogramów. Nie możemy w takim razie podnieść tysiąca pięciuset, więc ta wysokość odpada. I na wysokość trzy tysiące trzysta milimetrów możemy podnieść tysiąc sto kilogramów. Zatem nie możemy podnieść tysiąc pięćset, dlatego ta wysokość również odpada. Stąd wiemy, że maksymalnie możemy podnieść na wysokość tysiąc dwieście milimetrów. Regał pierwszy znajduje się na wysokości dwustu milimetrów, czyli jest to mniej niż tysiąc dwieście, czyli jak najbardziej na pierwszy regał możemy ładunek postawić. Drugi regał znajduje się na dwóch tysiącach milimetrów, a możemy podnieść tylko tysiąc dwieście milimetrów, czyli na ten regał nie będziemy mogli postawić ładunku. Tym bardziej na regał wyżej, gdzie jest trzy tysiące milimetrów wysokość, Nie możemy podnieść, dlatego że możemy podnieść tylko do tysiąca dwustu milimetrów, więc trzeci regał również odpada. Prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź A. Możemy odłożyć ładunek na pierwszy regał. Pytanie piętnaste. W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu oraz rysunek, wskaż, na który regał lub regały można postawić ładunek. Wjeżdżamy od tej strony, więc interesuje nas ta długość. Wynosi ona tysiąc trzysta milimetrów. Wyznaczamy środek ciężkości od czoła wideł. tysiąc trzysta dzielone na dwa wynosi sześćset pięćdziesiąt milimetrów. Szukamy wśród tych wartości tych sześciuset pięćdziesięciu milimetrów. Nie ma konkretnie takiej wartości, więc dla bezpieczeństwa bierzemy następną, większą wartość. W tym przypadku jest to siedemset milimetrów. Stąd wiemy, że będziemy analizować teraz tą kolumnę. Pozostałe rzeczy nas nie dotyczą w tym momencie. I teraz sprawdzamy, ile możemy podnieść, na jaką wysokość. Nas będzie interesowała najbardziej ta wartość udźwigowa tysiąc trzysta kilogramów, bo taką wartość przyjmuje nasz towar. Na wysokość tysiąc dwieście milimetrów możemy podnieść tysiąc trzysta pięćdziesiąt kilogramów. Nasza wartość tysiąc trzysta mieści się w tych tysiąc trzystu pięćdziesięciu kilogramach, więc jak najbardziej jest możliwość podniesienia na wysokość tysiąc dwieście milimetrów. Na wysokość dwa tysiące trzysta milimetrów możemy podnieść tysiąc dwieście kilogramów. Natomiast my mamy podnieść tysiąc trzysta. Niestety nie możemy tego podnieść tak wysoko, więc ta wysokość odpada. Na wysokość trzy tysiące trzysta milimetrów możemy podnieść tylko dziewięćset kilogramów, jest to mniej niż tysiąc trzysta kilogramów, dlatego ta wysokość również odpada. Teraz wiemy, że maksymalnie możemy towar podnieść na wysokość tysiąca dwustu milimetrów. I teraz sprawdzamy, która to jest półka. Regał pierwszy znajduje się na stu milimetrach. Jest to oczywiście mniej niż tysiąc dwieście milimetrów, czyli jak najbardziej na regał pierwszy możemy podnieść te, ten towar. Regał drugi znajduje się na tysiącu milimetrów. My możemy podnieść do tysiąca dwustu, czyli jak najbardziej możemy podnieść i położyć to na drugim regale. Natomiast trzeci regał znajduje się na wysokości dwa i pół tysiąca milimetrów. Jest to więcej niż tysiąc dwieście, na które możemy podnieść, czyli na trzeci regał nie możemy podnieść tej, tego towaru. Stąd wiemy, że prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź A i odpowiedź B, czyli regał pierwszy i drugi. W sumie jest to odpowiedź D.